Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Sorry, jeśli będę trochę brzęczał, ale po prostu siedzę na strychu, jest zimno, a nagrywam to dość wcześnie rano i autentycznie wieje tutaj chłodem. Ale nie chłód jest dzisiaj istotny, dzisiaj istotne są newsy, bo znowu pojawiły się zapowiedzi kolejnych zestawów LEGO na nadchodzące miesiące. Pierwsza zapowiedź, a właściwie nawet zapowiedź zapowiedzi, bo to był taki teaser, to zestaw z serii LEGO Technic McLaren Senna. Ja co prawda mam gdzieś takiego właśnie McLarena Sennę z Speed Champions, jeszcze gdzieś niezłożonego, on gdzieś tam sobie leży w tamtym miejscu mojego strychu. A tutaj będziemy mieli 830 elementów za 50 euro bez centa, więc szczerze mówiąc, jak na zestaw na licencji, całkiem spoko. Ja sam będę ciekawy, jak to rzeczywiście wygląda. Teaser pokazuje niewiele, teaser pokazuje tylko fragment silnika, jak on pracuje. Tutaj szczerze mówiąc wygląda to dobrze. Jak to będzie wyglądało w tej skali? Nie wiem, poczekamy pewnie kilka, może kilkanaście dni, może parę tygodni, bo nie wiem szczerze mówiąc, w jakim tempie to się ukaże. Ale czekam niecierpliwie, bo rzeczywiście jest to ciekawy model, tak po prostu. Ale dobra, to jest tylko teaser. Mamy w końcu oficjalne zdjęcia zestawów z Marvel Super Heroes i szczerze mówiąc na początku trochę pokręcę nosem, a potem o dziwo pochwalę, bo rzeczywiście jak w ostatnich latach zestawy z Marvela często miały problemy, okej, ostatnio pokazywałem wam wieżę Avengersów, czy też rozszerzenie zbrojowni Ironmana i to były bardzo dobre zestawy, ale pokazywałem wam też mechy. I kolejne mechy też się pojawią. Na początek mech Kapitana Ameryki i szczerze mówiąc, jak pewnie wiecie, nie jestem fanem mechów, ale w tym wypadku warto pochwalić tego mecha za tarczę, <laughs> za nic więcej zdecydowanie. Tarcza fajna sprawa, rzeczywiście duży dish z nadrukiem tarczy Kapitana Ameryki. Poza tym, no co, no minifig Kapitana, pytanie, czy jego główka będzie prawidłowo nadrukowana, bo wiadomo, że z tym często były problemy. I chyba nic poza tym ciekawego. Następnie Thor i w tym wypadku fajna minifigurka, jeśli nie macie Thora właśnie w takiej wersji, to myślę, że to będzie spoko opcja, żeby za nieduże pieniądze go kupić, bo w dobrej okazji można było te mechy nabyć za około 30 zł, więc kupujecie mecha, macie garść klocków, macie fajnego Thora i pod tym kątem to jest spoko. A następnie mamy coś, co jest jakby, nie wiem, no, metodą na ponowną sprzedaż minifigurek z mechów z tego roku, czyli zestaw Iron Man kontra Thanos. Mamy tutaj zestaw 4+. Iron Man dostaje jakieś totalnie przedziwne latające ustrojstwo. Plusem oczywiście jest to, że w zestawach 4+ mamy nadruki, a nie naklejki. Pod tym kątem jest parę ciekawych elementów. Mamy też rękawice nieskończoności. Okej, ona jest chyba zrobiona w ogóle w takiej wersji, że to jest dłoń dużej figurki, ale znowu, jeśli nie kupiliście Spidermana i Thanosa poprzednio, możecie teraz kupić taki zestaw. On chyba będzie za 20 euro bez centa. Tutaj co prawda nie ma tej ceny podanej, ale może 15-20 euro bez centa. Spoko, jeśli tylko chcecie te figurki, To czy to będą mechy, czy to będzie ten zestaw? Chyba lepiej nawet ten zestaw, bo tutaj po prostu dostajemy parę fajnie zadrukowanych elementów. Kolejnym mechem jest mech Milesa Moralesa i tutaj znowu, tak jak poprzednie mechy, 10 euro bez centa, czyli u nas znowu katalogowo 40 parę złotych, ale w promocji pewnie te 30 mniej więcej będzie można to wyhaczyć. Miles Morales, spoko, nie macie, możecie kupić. Sam mech znowu mnie absolutnie nie kręci, ja się nie jaram i tutaj kończę marudzenie, bo później dostajemy zestawy, które mnie osobiście będą interesowały. Starcie Spidermana i Sandmana, 10 euro bez centa, zestaw 4+. I kurczę, za taką cenę można dorwać Sandmana, który rzeczywiście wygląda bardzo fajnie. Ma zamiast nóżek, wiecie, ten taki element imitujący piach, z którego on wychodzi gdzieś tam z podstawy. Spoko. Spider-Man, ok, znowu powielony schemat, znowu ta sama minifigurka, bla, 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 ale znowu dostajemy kilka fajnie zadrukowanych elementów, więc spoko. Następny zestaw 20 euro bez centa, Ghost Rider, Carnage i Spider-Man w jednym zestawie za taką cenę, spoko. Dodatkowo naprawdę dobrze wyglądający samochód. Mnie się on będzie kojarzył oczywiście z Dodge'em ze Speed Champions i jedynie co to tutaj nie gra ta nowa wersja Ghost Ridera, ale okej, mamy zmienionego Ghost Ridera pod kątem wizerunku w komiksach. Carnage zawsze spoko, szczególnie w zestawie za tak nieduże pieniądze i wydaje mi się, że to jest zestaw, który ogólnie w przyszłości nabierze dużo wartości, bo dostajemy Carnage'a, dostajemy właśnie Ghost Ridera w nowej wersji. Kiedyś był też taki zestaw właśnie chyba z Nickiem Furym i z Carnage'em i on też jest dość drogi. Tutaj na pewno ten zestaw kupię, bo on najzwyczajniej w świecie mi się podoba, samochód mnie przekonuje, jest naprawdę ok. Dobra, kolejny mnie nie przekonuje konstrukcyjnie, ale przekonuje mnie pod kątem zawartości częściowo. Mamy Monster Truck Spidermana, 40 euro bez centa, Mysterio, obłędnie wyglądający Mysterio, bardziej mi się podoba niż ten ze Spidermana filmowego z Far From Home. Doktor Octopus, który <laughs> ewidentnie tutaj wpadł do kociołka z jakąś dziwną mazią i wyszedł z niej z przerośniętymi jeszcze bardziej aniżeli zazwyczaj mackami i <laughs> wyglądają komicznie. Dostajemy znowu Spidermana i dostajemy Spider-Gwen. Sam Monster Truck no jakoś mnie mocno nie przekonuje, on jest taki dziwnie przerośnięty, wygląda jakby z karetki przemalowanej na czerwono-niebieski kolor zrobiono Monster Truck, ale dla Mysterio na pewno warto, bo ten Mysterio po prostu mi się podoba, szczególnie ten element, który zastępuje mu nogi, który ma się właśnie pokazywać, że on gdzieś tam lata. To jest super sprawa. No i na końcu jest jeszcze zestaw za 70 euro bez centa, atak na siedzibę Spidermana. I tutaj jest taki jakby schemat nawiązujący troszeczkę do zbrojowni Ironmana, bo mamy tutaj kilka kostiumów Spidermana, mamy kilka jakichś elementów otoczenia typu kosz, typu rampa do jazdy na deskorolce. Troszeczkę to może przypominać kryjówkę Żółwi Ninja. Poza tym dostajemy jeszcze Venoma i Green Goblina, więc dwóch takich chyba najbardziej klasycznych przeciwników Spidermana. I to może być spoko, nie do końca przekonuje mnie to całe otoczenie w formie takich wysepek, ale to będzie zestaw fajny do bawienia się, to będzie fajne dla najmłodszych, a pod kątem Green Goblina czy Venoma też trzeba będzie zobaczyć, czy to są rzeczywiście figurki, które w jakiś sposób są ekskluzywne.
Dobra, i to tyle, jeśli chodzi o Super Heroes i jeszcze Mario. Jak wiecie, ja się Mario za bardzo nie zajawiłem, przetestowałem starter, przetestowałem jakiś jeden zestaw i te upgrade'y strojów. Ja tego nie kupuję, to jest być może fajne dla młodszego odbiorcy, mnie kompletnie nie przekonuje. No ale też warto powiedzieć Wam, jakie zestawy pojawią się pod koniec roku, bo one chyba mają debiutować 27 grudnia, no ale umówmy się, to są zestawy na rok 2021. Na początek 60 euro bez centa dostajemy taki zestaw, który hipotetycznie zakładano, że będzie kolejny starter, być może będzie, bo to nie są wszystkie zestawy, ale tutaj mamy coś do rozbudowywania świata Mario. 366 elementów, trochę składanych z klocków z przeciwników i troszeczkę tych wszystkich płytek, które pozwalają nam pobawić się nieco szerzej i myślę, że taki zestaw plus starter to będzie już całkiem dobry początek do tego, żeby w miarę duży świat sobie budować i żeby ta zabawa nie była nudna. Pod tym kątem spoko, ja nie kupię. Co dalej? Mamy takie kolejne rozszerzenia i za 20 euro bez centa dostajemy zestaw, który nazywa się Chain Chomp Jungle Encounter i spoko pnącza tutaj są i rzeczywiście pod kątem niektórych elementów, które będą się pojawiać w tych zestawach, one pewnie będą później święcić triumfy na Bricklinku. Następnie za 30 euro bez centa mamy zestaw Puzzling Challenge Plant Piranha. No i tutaj znowu mamy kręcące się roślinki. Szczerze, te ceny mnie wydają się osobiście zdeczka absurdalne, bo naprawdę za 267 elementów jakieś 130 lub 140 zł to jest lekkie przegięcie, ale możecie uważać inaczej. Kolejnym zestawem za 40 euro bez centa jest Poison Swamp Wigglers i znowu rozszerzenie. Ok, wydaje się wyglądać na nieco większe, więc wypada wizualnie w mojej opinii lepiej niż to poprzednie. Ciężko jest mi te zestawy oceniać, bo ja po prostu nie czuję Mario w formie klockowej jako takiej. Ja myślałem, że to będzie super, pobawiłem się tym i frajda rzeczywiście wtedy była, ale jakoś tak nie mam chęci do tego, żeby do Mario wracać. No i kolejne dwa stroje się pojawiły. Mario Pingwin i on chyba w ogóle wizualnie wygląda najfajniej, najśmieszniej, najzabawniej i mnie się podoba, mnie on przekonuje pod kątem wizualnym. Tym bardziej, że rączki zamieniamy na pingwinie skrzydełka. No i jest jeszcze Tanuki Mario. Szczerze mówiąc, tego stroju w ogóle nie kojarzę, więc jeśli graliście pewnie w jakieś gry na Nintendo 64, to może nie, to pewnie zbyt zamierzchłe czasy, ale na Wii na przykład, może on tam się pojawiał, na 3DS-ie, na DS-ie, nie wiem, ja nie grałem wtedy w Mario. No i będzie jeszcze kolejna seria postaci z Mario w saszetkach i tutaj, szczerze mówiąc, za 4 euro bez centa znowu dostajemy kilkanaście postaci, czy kilka właściwie, no chyba ani naście, ani kilka, bo chyba ich będzie 10 z tego co widzę. I szczerze mówiąc, spoko, znowu jeśli ktoś jest zajawiony tematyką, to pewnie je będzie zbierał. Ja wolę zwykłe, klasyczne minifigurki, aniżeli te małe takie składaczki z Mario. A tak poza tym, cóż, sami ocencie, obejrzyjcie, zobaczcie, czy wam się to podoba, czy też nie. Ja do Mario przekonany nie jestem, ale Super Heroesy z Marvela zdecydowanie mnie przekonują pod kątem wsadu przede wszystkim, bo minifigurki naprawdę będą robiły robotę.
Zawsze jest coś, co może mnie przekonać w tym wypadku, bo konstrukcyjnie te Marvele czasem kuleją, teraz też jakoś może nie zawsze porywają, ale minifigurki robią robotę zdecydowanie. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!